Hej, witajcie. Zapraszam Was do tego filmu pod względem tego, że to jest mój pierwszy film i wydaje mi się, że nie ostatni. Witam na kanale Zadomowieni. Będzie to kanał typowo ludzki. Będę tu nagrywać filmy typowo z życia, czyli vlogi. Też różnego rodzaju recenzje będę tworzyć, testy różnych rzeczy. Po prostu chcę tworzyć taki content typowo życia ludzkiego, jak sobie radzić też z nudą. Może nie będę waszym coachem motywacyjnym, bo sam mam ciężko z motywacją w erze koronawirusa. W tej chwili mam niezbyt dobry humor, ale postanowiłem zacząć nagrywać, więc o nagrywaniu już trochę myślałem. Kilka razy już też zaczynałem. W tej chwili jestem w 100% pewny, żeby to zacząć. Jak zaczynałem, ludzie też najczęściej z mojej rodziny młodszej, też to były takie śmiechy dla mnie, bardziej co jak nagrywałem. Teraz jest to po prostu jestem człowiekiem dorosłym, który chce trochę ponagrywać. Jak na razie będzie to telefon. Też jest możliwość, że to nie będą filmy montowane, tylko po prostu nagrywane i wkładane, ale to też nic nie wiadomo. Może się dużo zmienić. Dobra, ja was żegnam, życzę miłego dnia i miłego wieczora, zależy kiedy to oglądacie. Na razie.